Dobra, wymieniamy amortyzatory tylne w Citroenie C cztery Grand Picasso z pneumatycznym zawieszeniem. Przed przystąpieniem do pracy albo blokujemy sobie tutaj przycisk, żeby nam się auto nie poziomowało, ale ja sobie odłączę akumulator. Akumulator odłączam dla pewności. Dobra, luzujemy koło, podnosimy auto, potem ściągamy koło i wchodzimy do kanału. Na pewno to trzeba oczyścić rdzy i jakoś zabezpieczyć, żeby nie korodowało. Tu z powrotem jak będziemy zakładać, to ta śruba ma być tak jak tutaj, czyli trzpień ma być na zewnątrz auta, by nie pomylić. Czy amortyzatory z dwunastego roku, auto jest z trzynastego, czy amortyzatory od nowości. trzysta tysięcy nalotu.
A są już strasznie zniszczone. Strasznie. Już w ogóle nic nie pracuje tu, ten amortyzator praktycznie. Tuleje powybijane. Czyli tak go mamy skręconego oryginalnie. Musi z powrotem tak samo trafić na auto skręcony. Czyli tutaj na samej górze, jak jest równiutko, po prostu zaznaczamy sobie coś i taką jakby poprowadzić prostą linię od tego znacznika tutaj do dolnej tulejki. Musi być taki zakres pracy prosty. Na aucie będzie coś takiego. Stary, oryginalny. Praktycznie, praktycznie nie pracuje. Ledwo, ledwo. Nowy. No, tu już jest problem nacisnąć. No, ten działa. Trzyma ciśnienie. Odpowietrzymy sobie go kilka razy. Później wyczyścimy to mocowanie. Szkoda, że nie mam nowych. Tak samo śrubę też mogliby dawać nową. No i czyścimy to, podmalujemy i składamy. No, udało mi się na szybko podkładem epoksydowym prysnąć, trochę to podczyścić ten kielich. To jest taki antykorozyjny. Także dwie warstwy na szybko. Tutaj też zabezpieczone. Na wierzch damy takim czarnym do zacisków lakierem, aby kolor był, bo chciałem to dzisiaj już złożyć. Nie będę szukał nowych, nowych mocowań, ale później sprawdzimy, czy są w ogóle takie dostępne. No to by trzeba było tak naprawdę wypiaskować i na nowo pomalować elegancko, żeby było. Chociaż te amortyzatory i tak pewnie długo nie wytrzymają. Także za, podejrzewam z trzy lata będzie trzeba to i tak rozbierać. Już wtedy zobaczymy, albo wlecą nowe, albo się te zregeneruje. Także podkład epoksydowy i czarny lakier akurat tutaj do zacisków, bo będzie szybko zrobione. Dobra, patrzeć jak to wyszło.
Jest. Nie wiem, czy to tak widać, ale jest. Jest kąt dziewięćdziesiąt stopni. Tylko z tą farbą yy, do zacisków nie bardzo wyszło, bo ona długo schnie i w sumie jeszcze jest taka lepka, a ja już to muszę złożyć, także zakładam tak jak jest. Druga strona już rozebrana. Z drugiej strony jest gorszy dostęp. Dwie śruby mamy na wierzchu, jeśli chodzi o ten kielich. Reszta jest tam. Trzeba sobie jakoś poradzić. Kluczem płaskooczkowym raczej. Ze względu, że mamy tłumik. No tłumika nie będę demontował.
Patrzcie, jednak da się odkręcić śruby, ale z tej strony, z drugiej strony tłumika. Trzeba tylko odgiąć sobie tą osłonę termiczną i normalnie przedłużką sobie tutaj dochodzimy i odkręcamy sobie normalnie tak jak i z lewej strony. Także jest dostęp, jest dobrze. Tą śrubę z lewej strony, znaczy nakrętkę tutaj popuściłem trochę, bo to dopiero się dokręci, jak auto stanie na koła normalnie obydwa. Także jeszcze wrócimy do tej strony. No, prawa strona też już wyjechała z samochodu. Że pokazywałem, że łatwo to też wykręcić tak samo jak i z lewej, tylko odginamy osłonę termiczną. Wszystko zapieczone, amortyzator wylany. Ten to jest dopiero tragedia. Patrzymy kąt. Tutaj dobrze widać teraz, jak ma być kąt. Łapiemy sobie środek. Środek tutaj i ma być równa linia do dolnej tulejki. Tak tutaj. Jak inny kąt ustawicie, to później wam nawet amortyzator nie wejdzie na śrubę dolną od belki, żeby tutaj ucho dolne złapać. Tak żeby będziecie wiedzieli, że jest coś nie tak. Że jest zły kąt i trzeba poprawić, jeśli nie będzie to pasowało. Drugi amor ustawiony. Kąt czterdzieści pięć stopni.
Została mi tutaj ta dolna śruba. Tu możecie sobie trzynastką tutaj po prostu małą grzechotkę założyć i sobie kręcić. Nie trzeba ściągać nawet koła. Tutaj widać te dwie śruby, która była tam jedna, druga jest tam dalej. Druga była z tej strony odkręcana z przedłużką i grzechotką. Osłony termiczne już odgiąłem, tak jak były wcześniej. Tutaj to było widać chyba. Także dokręcamy tą śrubę, tak nie do końca, bo jak opuścimy auto, to dopiero wtedy dokręcimy z prawej i z lewej strony. Jak już będzie stało auto na kołach, wkładamy poduszkę, wkładamy ten przewód od powietrza no i kończymy zabawę. Teraz zrobię odwrotnie. Najpierw założyłem sobie tą śrubę od amortyzatora na dole, na tulejkę, dopiero później przykręcałem górę, bo wcześniej miałem z lewej strony problem, nie chciała mi ta śruba wejść za bardzo i trzeba było kombinować. Troszkę, troszkę popuścimy. Poduszka ma tu takie wycięcie. Tym cynglem musi wejść tam do środka. No i na górze też jest wycięcie na górną część poduszki.
Otwór na powietrze ma iść z tyłu. Także jak ustawicie otwór na powietrze z tyłu, to powinno wszystko wskoczyć na swoje miejsce. Góra i dół. Dobra, tutaj śruby już dokręcone. Osłona ta plastikowa założona. Z jednej, z drugiej strony. Poduszki się już ułożyły. Samochód wypoziomowany. Także zobaczymy, jak się to będzie sprawować. Także wszystko, co było potrzebne do wymiany tych amortyzatorów z tyłu, to wiadomo, amortyzatory, podkład epoksydowy, antykorozyjny w sprayu, czarna farba, druciak, dwa młotki, mniejszy, większy, grzechotka mała, grzechotka duża, klucz do kół, wiadomo, lewarek albo najlepiej dwa, klucz płaskooczkowy dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, osiemnaście, szesnaście, taki wygięty szesnastka jeszcze, ale to już dla wygody. Na małą grzechotkę trzynastka i na dużą grzechotkę szesnastka dwadzieścia jeden.